Cześć! Najbliższe dwa odcinki rozmów o IT poświęcimy na wprowadzenie Cię w świat trendów systemów ERP. Sprawdzimy m.in. jakie znaczenie dla Twojej firmy może mieć mobilność, co można zyskać dzięki dedykowanym aplikacjom oraz sprawdzimy, co kryje się za trendem platform niskokodowych. Zapraszamy.
Rozmowy o IT to seria rozmów ekspertów w branży systemów ERP, którzy na co dzień pracują w polskiej firmie IT.integro o globalnym zasięgu. Jeśli szukasz informacji o rozwiązaniach dla firm, nowoczesnych technologiach czy trendach w biznesie, to ten film jest dla Ciebie.
Nazywam się Radosław Dudziak, a towarzyszy mi Piotr Śledź, prezes i założyciel firmy IT.integro.
Dzień dobry.
Firma działa na polskim rynku już od 30 lat i jako pierwsza w naszym kraju wdrażała system Navision, znany obecnie jako Microsoft Dynamics 365 Business Central.
Dokładnie. Od 20 lat zajmujemy się systemem klasy ERP, ale de facto firma już jest na rynku prawie 30 lat, w związku z tym mamy taki pełen przegląd tego, co działo się na tym rynku przez ostatnie 30 lat.
I jak zmieniały się te trendy technologiczne na przełomie tych 30 lat, patrząc na Pana doświadczenie w branży?
No, drastycznie, dramatycznie, dynamicznie i bardzo skutecznie. Generalnie zaczynaliśmy oczywiście od PC-ów. To były urządzenia, które pozwalały nam używać jakichś wybranych aplikacji. Pierwotnie dla biznesu to były oczywiście systemy, aplikacje, oprogramowanie pozwalające wystawić fakturę, wydrukować ją, wysłać oczywiście pocztą. Potem przyszedł internet. Pamiętam, jak miałem w Izbie Gospodarczej prezentację, co to jest e-mail i dlaczego należy go używać, że już większość z nas powinna, albo może 30% używa, a właściwie powinniśmy wszyscy. Potem oczywiście wraz z internetem przeszły przeglądarki, dostęp do informacji. No a dzisiaj jesteśmy świadkami dużej rewolucji cyfrowej, gdzie i cała platforma rozwiązań, i platforma dostępu do danych i kreowania tych danych, to po prostu jest inny świat, tak? Weszliśmy w terabajty informacji, weszliśmy w miliardy użytkowników, no więc to wszystko się zmieniło bardzo, bardzo dużo, mocno.
Okay. Szacuje się, że od przyszłego roku 65% przedsiębiorstw będzie chciało korzystać z technologii tej cyfrowej transformacji. A jak to wygląda na polskim rynku? Czy firmy faktycznie śledzą te technologie, te trendy?
W ślad za tą zmianą technologiczną, która nastąpiła przez ostatnie 30 lat, też nastąpiła zmiana mentalna, oczywiście też pokoleniowa. Generalnie świadomość tego, że technologia jest istotnym elementem strategii biznesowej, rośnie i jest rozwijana. Dodatkowo higiena pracy z dostawcami, prowadzenie projektów informatycznych też ma pewien progres i no, Wydaje się, albo nawet jestem przekonany, że robimy to teraz z naszymi klientami znacznie bardziej skutecznie. To znaczy klienci mają większą świadomość, my mamy większe doświadczenie i to dalej, dalej daje dobry efekt. Generalnie można naszych klientów w Polsce podzielić na takie cztery grupy. Są to liderzy, czyli ci, którzy odważnie wskakują nowe rozwiązania. Po drugie naśladowcy, testerzy i spóźnialscy. I ostatnio robiono badania, okazało się, że w tych czterech grupach nastąpiło przesunięcie. To znaczy ci, którzy byli z tyłu, było więcej naśladowców i spóźnialskich, przesunęli się w kierunku naśladowców i liderów.
Przyszli do przodu?
I to jest dość, dość dynamiczny wzrost, czyli powiedzmy, układając tą statystykę w cyferki, no to jest około 20% więcej tych ambitnych i zdeterminowanych w stosunku do tych, którzy czekają i podejmują decyzje później i wolniej. Także wydaje się, że oczywiście COVID, czas pandemii, jak gdyby skatalizował ten proces, wzmocnił go i właściwie zmusił nas do określonych działań, ale wydaje mi się, że Polska w wielu obszarach cyfrowego świata jest naprawdę zaawansowana i nasi klienci, i nasi użytkownicy, i nasi, powiedzmy, ogólnie społeczeństwo, no, w wielu obszarach jest na dobrej drodze, żeby z tej cyfrowej transformacji skutecznie skorzystać.
No tak, na pewno. Okay, czyli nieco wymuszone miejscami, ale mimo wszystko idziemy za tym trendem cyfryzacji cały czas.
Tak, oczywiście cały czas mamy pewien dług technologiczny, to się zgadza, ale nie mamy takich dużych obciążeń przeszłości, to znaczy stare, dawne rozwiązania po prostu nie istnieją. Także troszeczkę mamy białą kartkę i możemy dzięki temu szybciej wdrażać nowe rzeczy. I to widać, tak? I to widać też jak gdyby w biznesie, bo my też postrzegamy polski biznes jako taki bardzo dynamiczny i skuteczny. Dzisiaj nawet COVID potwierdza to, że nasza gospodarka tak bardzo nie ucierpiała, ponieważ jest w dużym stopniu oparta o młode, dynamiczne firmy. Oparte też o nowe rozwiązania technologiczne, o nowe rozwiązania procesowe, projektowe. No i na to się nakłada ten świat cyfrowy, no i to daje taki efekt, że możemy sobie z dumą powiedzieć, że z tą cyfryzacją nie jest tak źle.
Przejdźmy zatem do omówienia głównych trendów w systemach ERP. Jakie by Pan wskazał?
No dziś rzeczywiście, tak jak w całym świecie informatycznym, takim kluczowym elementem jest chmura obliczeniowa. Po drugie, w ślad za tym oczywiście pełna dostępność do aplikacji i danych, czyli mobilność. To się dzieje we wszystkich obszarach życia, biznesowym także. Kolejne big data, czyli możliwość wykreowania nieskończonej ilości danych, które potem pozwolą nam w biznesie je wykorzystać. Następnie chmura też powoduje, że cykl życia produktów informatycznych, rozwiązań, systemów klasy ERP i wszystkich innych jest skrócony, ale to spowoduje, że on jest jak gdyby bardziej atrakcyjny, świeższy i bardziej innowacyjny. Kolejna rzecz to jest internet rzeczy. To już bardziej w przemyśle i tam, gdzie mamy konieczność zbierania kolejnych danych w sposób automatyczny.
No to chyba to są te główne trendy, myślę, że tak.
Okay, jeżeli chodzi o ten zmieniony cykl życia produktu, to jeżeli on jest szybszy, to w jaki sposób firma może się dostosować do tych ciągłych zmian? W jaki sposób to organizuje?
Generalnie zauważono, że powiedzmy wypuszczanie wersji w systemach klasy ERP co 2-3 lata jest już zbyt, zbyt powolne i zbyt mało pasuje do potrzeb klientów. W związku z tym ten cykl życia produktu został skrócony i tak w naszym przypadku, w przypadku Dynamics 365 Business Central to już jest pół roku, czyli co pół roku mamy dużą, dużą zmianę w wersji systemu. To oczywiście powoduje pewną zdolność do dostarczania klientom wielu nowych funkcjonalności. I teraz oczywiście w ślad za tym idzie to, że za tym systemem tak zwanym core'owym, czyli głównym, muszą podążać aplikacje uzupełniające. One też są dostępne w chmurze i też mogą być w sposób taki permanentny poprawiane, zmieniane i rozwijane. No w ślad za tym idzie też konieczność dostosowania technologii związanej z właśnie utrzymaniem sprawności tych systemów. I na przykład w naszym przypadku cykl życia produktów też skutkuje tym, że jak my programujemy, projektujemy nowy system, nowe rozwiązanie, modyfikacje, to już musimy to robić dla wersji aktualnej do tej przyszłej. Po to, żeby w momencie, gdy przyjdzie ta poprawka i nowa wersja, żeby system był po prostu skutecznie działający, a nie na przykład rano w poniedziałek przychodzimy do pracy i nie ma aplikacji albo nie działa jakaś jej część. Także ten cykl życia produktów wnosi pewne wartości, ale oczywiście wymusza na nas jako dostawcach systemów pewną dyscyplinę i też powoduje pewne zwiększenie jakości tych rozwiązań. Kiedyś mieliśmy dostęp do kodu źródłowego, albo w starej wersji i robiliśmy po prostu na gorąco, na żywo, na żywym organizmie. Dzisiaj musimy to przejść przez pewną ewaluację, weryfikację jakościową. To powoduje, że te aplikacje będą stabilniejsze. Także cykl życia produktów jest w sumie dobrą wartością tej zmiany.
Czyli trzeba faktycznie szybciej się rozwijać, żeby nie zostać gdzieś tam w ogonie. No ale czy nie zaburzy to taki proces ciągłych zmian nie zaburzy takiej normalnej działalności firmy?
No te zmiany dzieją się właściwie często w tle, tak? I nie dla wszystkich użytkowników są widoczne. To dokładnie mamy tą samą sytuację na naszych smartfonach, tak? Na naszych komputerach.
No tak.
Wiemy już dzisiaj, ta świadomość rośnie i właściwie jest powszechna, że te poprawki są konieczne, tak? Czy ze względu na bezpieczeństwo, czy ze względu na wydajność systemu, czy ze względu na rzeczywiście jego funkcjonalność. Ale no to tak już po prostu jest i wszyscy to wiemy. Także ta świadomość jest, a po stronie dostawców no to jest rygor, żeby tej świadomości nie popsuć.
Okej, a wspomniał Pan też o tych dedykowanych aplikacjach do systemów ERP. Co właściwie one dają, czy co możemy zyskać i w jaki sposób one nam pomagają, czy firmie pomagają, żeby się rozwijała?
Generalnie te aplikacje dedykowane to są pewne uzupełnienia systemów standardowych, tak? I oczywiście dlaczego tak? Dlatego, że no, jest wiele branż, jest wiele specyficznych wymagań naszych klientów i one są w niektórych przypadkach bardzo unikalne i tam naprawdę skrajnie, skrajnych ilościach małych potrzebne. A z kolei no, jest wiele takich rozwiązań, które można zunifikować dla danej branży i akurat dostawca systemu tego podstawowego klasy ERP tego nie oferuje, ale partnerzy, którzy mają możliwość budowania aplikacji indywidualnych, to dostarczają. No i w związku z tym na przykład w sklepie Microsofta, w AppSource jest już kilkaset aplikacji dla naszego systemu klasy ERP, gdzie można po prostu w sposób łatwy i przyjemny wgrać sobie wersję trialową, czyli próbną. Można ewentualnie poprosić partnera, żeby tą wersję wgrał. Po drugie, można też po prostu zweryfikować, czy moje potrzeby są dostępne. Także te aplikacje mają tą zaletę, że po pierwsze są sprawdzone w większej ilości instalacji, po drugie są sprawdzone przez wspomnianą wcześniej technologię, konieczność weryfikacji jakości tych aplikacji. Po trzecie, dzięki wersji chmurowej albo w ogóle dzięki wersji subskrypcyjnej, czyli dostępu do oprogramowania przez płatność powiedzmy miesięczną czy roczną, możliwość wejścia łatwego, ewentualnie dalszej rezygnacji, gdyby to się nie sprawdziło. Także te aplikacje dedykowane są takim fajnym elementem rozszerzającym możliwości budowy aplikacji na potrzeby konkretnego klienta.
Czyli też podobnie jak w komórkach mogę sobie z tego sklepu coś zainstalować, jeżeli mi się nie spodoba, to za jakiś czas odinstalować i pożegnać się z tą aplikacją.
Dokładnie taki sam model obowiązuje w dużych systemach, tak?
Okej, czyli idziemy faktycznie w tę stronę. A czy w przypadku takich dodatkowych aplikacji dla systemu użytkownik jest całkowicie zależny od firmy wdrażającej, czy na przykład może część takich rozwiązań tworzyć samodzielnie? Pytam, bo w ramach takiego trendu właśnie platform niskokodowych użytkownicy często mogą sami tworzyć rozwiązania, choćby strony internetowe, tak? Nie trzeba już dzisiaj znać języka kodowania, można te strony tworzyć bez tego. Czy w przypadku systemów ERP też jest to coś takiego widoczne?
Mhm. Tak, narasta ten trend i on jest dość silny w naszym środowisku systemów ERP, że faktycznie użytkownik końcowy ma prawo, czy przy jakichś tam ograniczonych umiejętnościach zbudować sobie własną aplikację. I ja mówię w naszym świecie, w świecie biznesu, taką nieśmiertelną aplikacją pomocniczą obok systemu ERP był, jest i będzie pewnie Excel. I tam też oczywiście wiadomo, że umiejętności korzystania z Excela są różne i niektórzy potrafią robić różne cuda. Tym niemniej nasz system w pełni zintegrowany w środowisku Microsofta rzeczywiście tą integrację z Excelem zapewnia na bardzo wysokim poziomie i można rzeczywiście sobie budować i bardzo zaawansowane raporty, i tabele przestawne, i piękne wykresy. Ale oprócz tego, powiedzmy, przy takim samym poziomie trudności jak z Excelem, a może nawet łatwiejszym, ale to powstała pewna platforma do budowania właśnie takich aplikacji dedykowanych dla użytkowników końcowych. I to jest część Power Platform, Nazywa się to Power Apps i tam rzeczywiście, jeżeli mamy potrzebę zagregowania danych albo udostępnienia danych w sposób taki dość prosty i szybki dla wybranego na przykład odbiorcy tych danych, na przykład nasz handlowiec jest w trasie, potrzebuje nagle jakieś informacje wybrane z systemu, nie wiem, cennik, czy jakąś określoną inną tabelę, czy cokolwiek, tak, to my możemy w sposób szybki zbudować mu taką małą aplikacyjkę, korzystając z danych systemów ERP i udostępnić ją tak samo, jak udostępniamy dokumenty w Office 365 na smartfona, na komputer, na tablet. Także to rzeczywiście jest taki trend, który się będzie pewnie nasilał, bo wraz z rosnącymi umiejętnościami użytkowników zapotrzebowanie na to będzie rosło. Ta platforma została też wyróżniona przez uznaną w świecie IT firmę badawczą Forrester, także to też jest potwierdzenie, że to jest fajne narzędzie.
Czyli taką apkę na telefon można zrobić bez znajomości programowania, tak?
Dokładnie w parę minut my na prezentacjach to pokazujemy, jakie to jest proste.
Dla użytkowników.
Rzeczywiście to jest fajna rzecz.
No właśnie, jeżeli chodzi o tę mobilność, bo mam tutaj zapisane, że aż o 40% w zeszłym roku wzrosło użycie aplikacji mobilnych. No sam się zresztą teraz przyczyniam do tego. A jak to wygląda w systemach ERP? Czy też ten trend i taki wzrost jest widoczny?
No, wiadomo, co się stało w ubiegłym roku, tak? Nastąpiła pandemia. Wszyscy musieliśmy z tego świata realnego, gdzie handlowiec jeździł w delegację i korzystał oczywiście z aplikacji danych mobilnych, czy dyrektor jechał na konferencję, czy na szkolenie, czy do kontrahenta. Wtedy rzeczywiście ten trend używania aplikacji zdalnie, mobilny był już narastający. No ale pandemia i powiedzmy konieczność zamiany naszych wyjazdów służbowych na przebywanie w domu, na home office spowodowała, że ta mobilność i dostęp do danych z domu, tak, okazała się koniecznością.
No tak.
Stąd jak gdyby przyrost i całego zainteresowania świata cyfryzacją, plus jej skuteczne, czy tam bardzo znaczącego elementu mobilności, no możemy tylko to potwierdzić, tak, że tak się stało. My gdzieś wiosną 2020 musieliśmy wielu klientom pomagać, żeby mogli przejść z pracy stacjonarnej na pracę zdalną, co skutkowało tym, że oni rzeczywiście z domu mogli korzystać z systemów.
Okej, czyli trochę ta mobilność się odwróciła, nie tyle chodzi tu o podróżowanie, tyle, co w zasadzie pracę, czy spotykanie się bez w zasadzie wyjeżdżania, czy podróżowania i tą pracę poza biurem, tak?
Dokładnie. I pomijając powiedzmy spekulacje, kiedy ta pandemia się skończy, jesteśmy pewni, że ona zostanie z nami na dłużej, jeżeli chodzi o właśnie tą pracę zdalną czy pracę z domu. Już dzisiaj są badania, że 20-30% pracowników w ogóle nie chce wracać do biur, tak? Są badania, że 60-70% firm już właściwie się domyślnie zgadza na hybrydowy model pracy, czyli część w domu, część w biurze.
Pozostanie.
Także ta mobilność z pewnością się utrwali i wzmocni.
Okej, a podsumowując te trendy, o których rozmawialiśmy, to czy uważa Pan, że w najbliższych latach ta ich popularność będzie jeszcze rosła, czy będzie się to jakoś zmieniać?
Znaczy, ja myślę, że tak, po prostu to się dzieje i to się intensyfikuje. Dzisiaj mamy taką sytuację, że na przykład my mamy bardzo dużą bazę klientów i też mamy oczywiście starsze wersje systemu klasy ERP. No i mamy zadanie takie dość, dość długofalowe, żeby przenieść wszystkich naszych klientów do nowych wersji, do tych, które są oparte o nowsze technologie. Po drugie, mamy no tak naprawdę bardzo duże zainteresowanie z rynku na temat tych systemów już nowoczesnej wersji chmurowej, subskrypcyjnej. Także wydaje mi się, że plus ten katalizator w postaci COVID-a, no to tak naprawdę wydaje mi się, że nie ma wyjścia i jak gdyby trend ważności czy priorytetu informatyki z całym jej dobrodziejstwem związanym z czwartą rewolucją cyfrową będzie się nasilał.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Was zapraszam na kolejny odcinek Rozmów o IT, w którym wraz z Piotrem Śledziem będziemy kontynuować temat najbardziej kluczowych trendów w systemach ERP.
Dziękuję bardzo.
Powiemy m.in. o chmurze obliczeniowej, big data, internecie rzeczy oraz analizie predykcyjnej. Zapraszamy.